Poznaj nowy dodatek wspierający promocję Twojego ogłoszenia. Z Pracuj Stories zwiększysz widoczność swoich ofert i dotrzesz do dopasowanych kandydatów. To nowoczesny dodatek dostępny tylko w aplikacji mobilnej Pracujpl. Automatycznie promuje on Twoje oferty w formie krótkich relacji, takich jak w mediach społecznościowych, a Twoje ogłoszenie będzie widoczne na ekranie głównym aplikacji przez cały okres publikacji ogłoszenia. Jak działa Pracuj Stories? Automatycznie generuje się na podstawie treści Twojego ogłoszenia i bez dodatkowych materiałów. Cały proces to tylko kilka kliknięć. Dzięki analizie zachowań kandydatów w aplikacji, Twoje ogłoszenie wyświetli się tym najlepiej dopasowanym, którzy szybko i bezpośrednio dotrą do interesującego ich ogłoszenia, by złożyć aplikację. Pracuj Stories to również okazja do prezentacji organizacji w kreatywny sposób, a tym samym wzmocnienie budowania pozytywnego wizerunku pracodawcy. Jak włączyć Pracuj Stories do ogłoszenia? Skontaktuj się ze swoim opiekunem handlowym i zgłoś chęć publikacji ogłoszenia z dodatkiem Pracuj Stories. Pracuj.pl. Daj się zauważyć dopasowanym kandydatom.